Cześć, witajcie. Widzieliście przed chwileczką, jak kosiłam trawę i rozsypałam ją na folię, żeby ona obeschła. Nie chcę jej wrzucać do kompostownika, bo ostatnio jak wrzuciliśmy taką całą hałdę tej ziemi, tej trawy, to ona zaczęła się palić i musiałam ją wybierać i rozkładać na różnych grządkach, także jak mam dzisiaj takie piękne słoneczko, to pomyślałam sobie, że ją rozłożę, ona podeschnie i dopiero będę stopniowo wrzucała i do kompostownika, i dalej w grządki, pomiędzy roślinki, pomiędzy kwiaty, pomiędzy moje warzywka również. I dzisiaj rano robiłam rozsady papryki i zabrakło mi ziemi. A że w ogrodzie mam jakieś doniczki, które kiedyś były z kwiatkami i już jest prawie koniec kwietnia, nic tutaj nie wyrosło, to pomyślałam sobie, że cokolwiek tutaj jest, to to wykopię i wsadzę do ziemi, normalnie do mojej grządki kwiatowej, tej mojej niewielkiej grządki kwiatowej, a resztę tą ziemi, bo tu jest taka dobra ziemia z zeszłego roku, po prostu trafi do wiaderka i wymieszam sobie tą ziemię, żeby dalej móc przesadzać moje papryki. Także zabieram się do dzieła, jak znajdę oczywiście łopatkę. A, wygrzebywałam popiół z paleniska, także on tam jest, ona tam jest. Nie ma co żałować. Jeszcze przez chwilę muszę... Teraz mi tu latasz, jak ja tutaj kręcę serial ogrodowo jakiś. Aeroplan. Fajnie to wygląda. Jest klub niedaleko i zaczynają już właśnie takie pierwsze obloty. Myślę, że fajna rzecz dla pasjonatów.
Bo wzięłam sobie za wysoki stolik. Chciałam sobie tak profesjonalnie zrobić. No nic, muszę się tak pomęczyć, bo potrzebuję ziemi. Ja sobie tak chcę sadzić, a mi się doniczki skończyły. Tyle tych doniczek miałam. Fakt, że wyrzuciłam część, ale to wyrzuciłam takie naprawdę słabe. Widzieliście na wiosnę, jak porządkowałam wszystkie zakamarki i te doniczki, które wyrzuciłam, to one były znacznie mniejsze. I będę musiała za chwilę pójść do garażu, bo tam są jeszcze dwa kartony doniczek. Biorę sobie trochę tego runa owczego. Wysypuję, a czy wysypuję, wykładam na dno. Dosypuję trochę ziemi. W ten sposób. Biorę moją rozsadę papryki. Wyjmuję. I teraz zdejmę rękawiczki, żeby było mi wygodniej. Jak mam tą sadzonkę, to odrywam, odszczykuję te listeczki i następnie przysypuję. Nie mam już żadnych podstawek pod te doniczki, słuchajcie, dlatego tutaj mam folię, <laughs> na której leży trawa mokra i się suszy. I sobie obcięłam kawałek. Wcześniej też tak robiłam. Po prostu włożę sobie tą folię tutaj w ten sposób do koszyka, żeby mi tutaj woda nie przeciekała, jak będę podlewała te moje papryczki. Ja podleję te papryczki, ale odstawię je w cień, bo jest za ciepło, słuchajcie. Ale wieczorem jeszcze będę wkładała do domu, bo dzisiaj u mnie było 3,5 stopnia w nocy, także na paprykę to jest zdecydowanie za zimno. No i mamy takie papryczki. O, i dżdżownice. Idziemy. A tu, kochani, to co zrobiłam rano, też włożyłam te doniczki do skrzyneczek, gdzie mam wyłożone folią, żeby też woda tak nie szybko nie odpływała. I te akurat stoją od samego rana w szklarni i przepięknie wyglądają, także jestem zadowolona. No, mam jeszcze sporo do przesadzenia, także idę działać. Powiem Wam, że musiałam się normalnie przenieść w cień. I tak jak sobie obiecałam, w końcu zajęłam się też mini różyczkami. Poprzesadzałam jeszcze kilka papryk i moje mini różyczki teraz przesadziłam z tej tymczasowej doniczki. I ja myślałam, że tam są tylko dwie różyczki, ale to były cztery takie mini, mini. Dlatego postanowiłam jedną w takie ocynkowane korytko, a drugie w plastikową doniczkę. Zobaczymy, która będzie lepsza.
I nie wiem, czy nie jest za późno, ale tu jest takich kilka gałązek tak niewyglądających, a tu jest tylko jedna taka malutka gałązka. Dlatego chcę sobie to powycinać, żeby nadać im troszeczkę ładniejszego wyglądu. I tu, gdzie się zaczyna takie ładniejszy ta gałązeczka, to po prostu przytnę tylko i wytnę to, co jest suche. I tak sobie zostawię. Tu jeszcze jedna taka gałązka sucha. No i zobaczymy, czy coś zakwitnie, czy nie zakwitnie z tego. Tu jest naprawdę, to są naprawdę takie malutkie, dlatego pomyślałam, że w tej ocynkowanej doniczusi będzie im jak na razie dobrze. Miałam mieć dzisiaj porządek w ogrodzie, <laughs> a przy tym przesadzaniu tych papryk jeszcze mi została druga połowa. Ja już nie mam na to siły, dlatego czas to wszystko posprzątać, poukładać i poczekam sobie na Howarda. Zaraz wróci z pracy i będziemy robić na kolację grillo. A tu jest pszczoła albo osa, pszczółka, która chce się dostać do środka do wody, dlatego przyniosłam tu obok miskę z wodą, a ona lata tutaj jak głupia. Nie wiem po co. Halo, tu masz... Idzie do środka weszła. Nie będę ruszała. Niech się napije, może gdzieś tam po ściankach spije wodę. Muszę się wziąć za porządki teraz. <laughs> Jak już się tak napracujecie w ogrodzie, to nie zapomnijcie o dobrym posiłku na wieczór. My dzisiaj mamy barbecue. Howard gotuje. Howard, you are my boss of the chef, yeah? And yeah, także będziemy mieć frytaski. Just a little bit.
Enough?
Frytki, yeah, enough. Frytki, burger, polska kiełbasa i soczek. Bo już na kawę jest za późno. Beef? Beef.
Apparently so, yeah. I think so. <laughs> Was it horse or?
Thank you very much, chef. Życzę Wam wszystkim milutkiego wieczoru. Do następnego razu. Pa, pa!
Pa, pa.
<laughs> Patrz, mamy przepiękną dzisiaj pogodę.
Pa, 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 pa.
Końcówka kwietnia. Raniutko wystawiłam wszystkie moje papryki i pomidory.
I pojechałam do sklepu kupić dwa worki kompostu, po 50 litrów i jeszcze wzięłam sobie 50 litrów green manure, farm yard manure, czyli obornika. Będzie pewnie śmierdziało, jak otworzę, ale trudno. Wymieszam sobie to z tym kompostem, ale nie tylko będę dawała kompost i ten obornik. Jeszcze sobie wybiorę z jednej z grządek, gdzie mają być ogórki, trochę ziemi, bo tam jest za wysoko, a ja przy sadzeniu ogórków, przy wysiewaniu ogórków będę dokładała świeżą masę, też chyba kupię kompost i na pewno też obornik, bo ogórki są takie żerne, jakby to powiedzieć, głodne na dobre składniki odżywcze, dlatego będę musiała też tam dołożyć, a nie chcę, żeby mi się to wysypywało, dlatego sobie po prostu będę mieszała wszystko razem i nie wiem, ile tu mam sadzonek pomidorów, ale wygląda jak tysiące. Pojechałam dzisiaj do sklepu i myślałam, że jeżeli będzie folia jakaś taka, jak to się mówi, foliak? Chyba foliak, no bo jak się folię nakłada, to będzie foliak. Cieplarnia czy szklarnia, to bym kupiła i gdzieś tu jeszcze <laughs> umieściła w tym ogrodzie. Bo nie chcę się pozbywać tych wszystkich pomidorów. Wysiewałam je już jakiś czas temu i one tak pięknie rosną. Szkoda mi. Papryk, mam nadzieję, też mi urośnie. Na razie roślinki wyglądają super, także niech im służy pogoda i za chwilę będzie służyło im nowe jedzonko. Także muszę się zabrać do roboty. Ale najpierw pomyślałam sobie, byłaś w sklepie, a ja zakupów nienawidzę. Dla mnie najlepiej by było, jakby ktoś mi robił zakupy, no i sprzątał chałupę oczywiście, bo ja bym się mogła zająć tym, co uwielbiam. Także pojechałam, szybciutko kupiłam, wróciłam i muszę się tak... Za dużo bodźców, za dużo bodźców, w sklepie za dużo bodźców. A jeszcze przy kasie to też <laughs> w ogóle za dużo. Zaczniemy od tych najwyższych pomidorków, ale zanim do tego dojdzie, to niestety trzeba sobie przygotować ziemię. Obornik. O, Jezus kochany, to musi być takie ciężkie. Kompost. Ja sobie, kurde, wzięłam obornik, przywaliłam workiem. Jak będę przesadzała pomidory, to chyba dam je w cień, tam troszeczkę pod patio, żeby one... O, to nie wygląda jak obornik. Oszukują. Oszukują w tych sklepach na potęgę. Bo to powinien być obornik, a to jest jakaś czarna masa, która w ogóle nie śmierdzi obornikiem. Też jakby ziemia, czarnoziem wręcz.
Może to tak. Kiedyś jak kupiłam obornik w worku, otworzyłam, sypałam na grządki, a potem w całym ogrodzie mi tak śmierdziało. Jeszcze oszukiwałam ludzi tutaj i mówiłam, że to z pól śmierdzi, że to pewnie na polach coś rozrzucili, jakąś gnojówę. A to u mnie w ogródku. Dobra, to teraz trzeba... To jest za mokre. Teraz muszę sobie wykopać ziemię z grządki. Także połączę się z wami za chwilkę. Jakby się ktoś zastanawiał, to zmieniłam outfit, bo zauważyłam, że w poprzedniej koszulce troszkę za bardzo odstaje. A ta jest czysta, ale nie wyprasowana, także ogródkowo. Ta część papryk jest wysadzona, ale to wszystko... Aha, tam też. To czeka na przesadzenie. Dobra. A, runko, runko, runko. I co tutaj mamy? Takie sadzoneczki Marmande. Całe trzy. Najwyższy. I będę sadziła aż po te liście, jak się zmieści. Aż do dna staram się tutaj dać tą sadzonkę pomidora. Jak widzę, że są jeszcze przylistki, nie odpadły, obrywam. 3. I żeby was nie zanudzać, słuchajcie, to ja sobie spędzę teraz czas na przesadzaniu, a pokażę wam efekt końcowy, jak dzisiaj to zrobię do końca, chociaż takie mam nastawienie. I zobaczymy, ile tych pomidorów mi wyjdzie. Zacznę najpierw od poszukiwania wszystkich pomidorów o nazwie Marmande. I ponieważ one są świeżo przesadzone tam pod moją wiatą, tam gdzie grilla robimy, jest trochę mniej słońca, także na razie wezmę tak, żeby one się nie sparzyły przy nowej ziemi za mocno. Także 3. Życzcie mi powodzenia. Uff, lekko nie będzie. Aktualnie na stole mam odmianę Marmande. Chyba 25 albo 26 naliczyłam. Tutaj jest maskotka krzaczasty. Maskotka krzaczasty. 6, 12, 8. Źle liczę. 6, 12, 18, 19 maskotki krzaczastego. Tu niżej jest strabeni i tu jest tylko 6.
Następnie tutaj mam jeszcze trzy różne pomidorki. O, a tam w oddali czeka jeszcze mnóstwo do przesadzenia. I słuchajcie, skończyły mi się duże doniczki, także starałam się tak, żeby jak wszystkie duże pomidory, takie wysokie, posadzić w te największe doniczki, a teraz te mniejsze pomidorki będę sadziła w mniejsze doniczki. I już z dwie taczki ziemi, kompostu i obornika wymieszałam i zużyłam. Teraz będę musiała robić kolejną mieszankę. Tak w tym momencie wygląda jeden z moich pokoi, gdzie przeważnie nagrywam filmy dla Was wiosną i zimą. Mam tutaj postawione biurko, stoliczek, jeszcze jeden stoliczek i parapet zapchany. I w kolejnych dwóch pokojach na parapetach także jest pełno pomidorów i papryki. Paprykę i pomidory będę dopiero wysadzała na zewnątrz na koniec maja, także jeszcze 4 tygodnie muszą przetrwać, ale będę wystawiała i hartowała na dzień do ogrodu i przynosiła z powrotem wieczorem. Takie tam forma ćwiczeń <laughs> za darmo. Miłego wieczoru. Życzę Wam cudownego dnia, wieczoru, jakakolwiek pora u Was jest. Dziękuję za oglądanie i zapraszam ponownie. Pa, pa!